Cześć, witaj na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o czymś, co może znacząco wpłynąć na Twoją produktywność i wszystkie takie Twoje codzienne działania. Dziś opowiem Ci o uważności, inaczej znanej jako mindfulness, czyli takim byciu tu i teraz, i o tym, jak może wpłynąć na większą skuteczność w Twojej pracy czy w codziennych czynnościach. Można zauważyć taki paradoks, że często skupiamy się na technikach, które mają pomóc nam lepiej działać, bardziej skutecznie, a zapominamy o tym, jak ważne jest bycie skoncentrowanym, jak ważny jest nasz stan umysłu. Pokażę Ci, jak łatwo można wprowadzić elementy uważności do tych technik produktywności. Gotowy? Zaczynamy! Uważność, znana także jako mindfulness, to bycie w pełni obecnym w danej chwili, bez oceniania pojawiających się myśli, emocji czy doznań. Innymi słowy, to umiejętność bycia tu i teraz, bez takiego oceniania, analizowania. To umiejętność zauważania tego, co się w danym momencie dzieje, co dzieje się w moim ciele, czy nie takie myślenie o przyszłości, czy martwienie się przeszłością. To jest takie uważne działanie. To taka możliwość zauważenia na przykład, jak się teraz czuję, co się teraz dzieje w mojej głowie, jakie mam emocje, czy jestem zmęczony, czy nie. To takie uważne wykonywanie rzeczy, czy to odbywa się w trakcie rozmowy, czyli takie na przykład uważne słuchanie drugiej osoby, czy też na przykład takie skupienie się na danych czynnościach, które robię w danym momencie. To także takie pełniejsze doświadczanie tego, co się dzieje we mnie i w świecie dookoła. Czy jak na przykład jestem w trakcie jakiegoś spaceru, to umiejętność zauważenia, co mijam, jakie otoczenie widzę. Z pozoru może się wydawać, że to jest jakaś taka umiejętność zarezerwowana dla osób medytujących, czy nie wiem, mocno pracujących nad sobą. Ale jest to umiejętność, którą może wykorzystać każdy, bez względu nawet na wiek, doświadczenie. Wydaje się, że produktywność to działanie, a uważność to takie zatrzymanie się, ale to takie pozory. W świecie, w którym jesteśmy przeładowani informacjami, kiedy ciągle otrzymujemy jakieś powiadomienia, mamy coś do zrobienia, znaczenia nabiera to nie tyle, żebyśmy więcej działali, ale żebyśmy robili to, co naprawdę ważne. I tutaj przydaje się uważność, która daje nam taką większą klarowność. Zwracam nam uwagę na to, co jest naprawdę ważne, na czym warto się skupić. I możemy wyróżnić takie trzy obszary, w których uważność może poprawić Twoją produktywność. Przede wszystkim bycie obecnym pomaga skupić Ci się na jednej rzeczy. Nie zastanawiasz się nad wieloma różnymi zadaniami, nie wybiegasz myślami w przyszłość, czy nie martwisz się przeszłością, nie analizujesz jej. Możesz się skupić na tym zadaniu, które jest tutaj i przez to, że tak powiem, większość Twoich zasobów idzie na wykonanie tego zadania i przez to możesz w krótszym czasie i z większą efektywnością wykonać to zadanie. Uważność też wpływa na podejmowanie bardziej świadomych decyzji. Nie działasz już tak automatycznie pod wpływem jakichś impulsów, czy pojawiających się jakichś emocji, czy bodźców. Tylko masz przez bycie uważnym, zauważasz to, co się dzieje, co jest ważne i dzięki temu możesz podjąć bardziej świadome decyzje wynikające z jakiegoś planu, czy z Twoich autentycznych zamiarów czy potrzeb. Bycie obecnym pomaga też lepiej zarządzać Twoją energią i tym samym też czasem. Jeżeli jesteś tu i teraz, bardziej świadomy swojego ciała, to zauważasz, że na przykład jesteś zmęczony, coś ci potrzeba i wtedy to wyznaczasz sobie na przykład, że potrzebujesz przerwę. I dzięki temu po takiej przerwie możesz dalej, łatwiej, efektywniej działać. O czym też wspominałem na innych moich filmach, gdzie podkreślałem, że na przykład jak w technice Pomodoro, przerwa jest bardzo znacząca i potrzebna, żeby nabrać troszkę takiego dystansu, troszkę zrestartować umysł. Brzmi ciekawie, ale pewnie zastanawiasz się, od czego to zacząć, jak to wprowadzić w życie. Pierwszą taką techniką, którą możesz łatwo zastosować, to jest oddech. Oddech towarzyszy ci cały czas, bez niego byś nie żył, to wiadome. Co innego jest jednak taki uważny oddech. I to, co możesz zrobić, to posłużyć się tym oddechem, tylko zrobić go bardziej uważnie. Czyli jeżeli na przykład masz jakieś zadanie do zrobienia, to zanim zaczniesz, możesz po prostu dosłownie poświęcić minutę, może nawet krócej, w zależności ile masz czasu, na zrobienie takiego jednego albo kilku świadomych oddechów. I jak to może wyglądać? To po prostu możesz przymknąć oczy, jeżeli masz możliwość, ale można równie dobrze to robić z otwartymi. Zamknięte oczy po prostu pozwolą bardziej się wyłączyć, troszkę odciąć od takich zewnętrznych bodźców wzrokowych. Czyli zamykasz oczy albo otwarte masz i po prostu bierzesz głębszy wdech, robisz sobie krótką pauzę i robisz wydech. Bardzo ważne jest, żeby po prostu poświęcić temu oddechowi jak najwięcej uwagi. Żeby po prostu w tym czasie jakieś inne myśli ciebie nie absorbowały. Pomocne może być policzenie sobie, czyli na przykład wdech i liczysz sobie 1, 2, 3. Robisz krótką jakąś pauzę i ponownie 1, 2, 3, robiąc wydech. I znowu krótką jakąś taką pauzę. Jeżeli możesz, możesz wydłużyć to na przykład liczenie do 4. Zamiast liczenia możesz po prostu sobie powiedzieć wdech na wdechu i wydech na wydechu. I najlepiej spróbuj teraz. Po prostu usiądź sobie wygodnie, jak możesz, to z wyprostowanymi plecami. Możesz przymknąć sobie oczy i możesz teraz sobie zapauzować i zrobić sobie takie 2-3 wdechy i wydechy, takie uważne. Czujesz różnicę? To jest taki reset dla twojego umysłu. I ten uważny oddech bardzo łatwo połączyć z różnymi technikami. Właściwie w każdej technice możesz go zastosować. Na jednym z wcześniejszych filmów mówiłem o zasadzie 2 minut, czyli jeżeli jakieś zadanie możesz wykonać w ciągu 2 minut, to nie odkładasz go na później, tylko po prostu robisz. Czasami przed rozpoczęciem jakiegoś zadania, właśnie nawet takiego krótkiego, czujesz opór. I często właśnie już po takim jednym, kilku uważnych oddechach ten taki głos w twojej głowie, który się <laughs> sprzeciwia wykonaniu tego zadania, właśnie ucicha i z większą ochotą możesz wykonać to krótkie zadanie. Ten uważny oddech możesz też bardzo łatwo zastosować na przykład przy technice Pomodoro. Technika Pomodoro, dla przypomnienia, była narzędziem, które pomagało ci zwiększyć koncentrację, efektywność uczenia się, wykonywania jakichś zadań. Polegała ona na tym, że jakieś zadanie, coś do zrobienia dzieliliśmy na takie przedziały 25-minutowe, po których następowała 5-minutowa przerwa. Jak łatwo się domyślasz, to 5-minutową przerwę możesz wykorzystać właśnie na to, aby wykonać ten świadomy oddech. Możesz tutaj fajnie też zastosować jeszcze inną taką technikę związaną z uważnością, czyli takie na przykład uważność na ciało, taki skan ciała. Nie musi to trwać długo. Jak masz na przykład takie kilka minut, możesz po prostu usiąść sobie wygodnie i po prostu wziąć nawet taki właśnie jeden głębszy wdech i wydech i zauważyć przez chwilę, jak się czujesz w swoim ciele. Czy, nie wiem, jakieś części ciała przyciągają twoją uwagę, czy gdzieś odczuwasz jakieś napięcie. Po prostu na chwilę wczuj się w swoje ciało. Zauważ, co się z nim dzieje. Możesz też zwrócić uwagę, jakie myśli przechodzą ci przez głowę, może jakie emocje odczuwasz. Dosłownie chwilę. I później z powrotem możesz wziąć głębszy, taki uważny jeden wdech, jeden oddech, dwa, trzy, w zależności ile masz czasu. I zauważysz, że taka krótka praktyka, która trwa dosłownie minutę, dwie, daje bardzo fajny taki restart umysłu, taką świeżość. I bardzo łatwo zauważysz, że tego rodzaju przerwa daje ci dużo więcej odpoczynku, takiego restartu. Przez to, że wyciszysz na chwilę umysł, nabierasz większej jasności, klarowności myślenia i zwiększa się też twoja koncentracja.
I łatwiej ci będzie wykonać dalsze czynności, dalsze zadania. Uważność możesz też zastosować przy innych technikach, na przykład przy macierzy Eisenhowera. To było takie narzędzie, które pozwalało lepiej podzielić zadania na te, które są ważne, pilne, mniej ważne albo zupełnie niepotrzebne. Można to jednak zastosować przy jakimkolwiek układaniu planu czy robieniu sobie grafiku, jakiegoś harmonogramu. Często właśnie przy takim zadaniem towarzyszy nam na przykład jakiś chaos w głowie. Zastanawiamy się, co jest najważniejsze, że trzeba i to zrobić, i to, wszystko jest właściwie na wczoraj, czasu mało i przez to naszą gonitwę myśli trudno się skupić, czujemy stres i, że tak powiem, całe zadanie wyznaczenia tych najważniejszych rzeczy jest utrudnione, a tym samym kolejna dalsze działania. I to, co możesz zrobić, to właśnie zanim zaczniesz planować, tak jak wcześniej, usiądź sobie na chwilkę, chociaż możesz równie dobrze to robić na stojąco albo nawet idąc i po prostu weź kilka takich uważnych oddechów. I potem, jak już poczujesz, że ten umysł jest trochę spokojniejszy, automatycznie też wszystkie rzeczy nabierają swojego większego znaczenia, swojego miejsca i łatwiej ci określić, które zadania są ważne, które są mniej ważne, a które zadania możesz po prostu odrzucić albo zrobić w innym terminie. Na dziś to będzie wszystko. Jak mogłaś łatwo zauważyć, mindfulness to nie jest tylko takie siedzenie w jakiejś pozycji medytacyjnej, ale jest to narzędzie, które możesz wykorzystać w każdym momencie. Ono pozwala ci być po prostu takim bardziej obecnym w tym, co robisz, a przez to być bardziej skutecznym w swoich działaniach. Przez to, że łapiesz takie momenty, że nie myślisz o przyszłości, nie martwisz się, nabierasz większej perspektywy, łatwiej ci bardziej klarownie myśleć i po prostu potrafisz też łatwiej docenić to, co się dzieje, to, co robisz. Docenić siebie, poczuć się po prostu większą taką radość, no i też mniej stresu i lepsze na przykład też relacje. Teraz twoja kolej, po prostu spróbuj zastosować tą technikę, umiejętność w życiu. Możesz zacząć naprawdę od dosłownie jednego, dwóch, kilku oddechów przed jakimiś ważnymi zajęciami, czy nawet na początku dnia, czy w trakcie jakiegoś spaceru. Ważne w uważności jest, żeby starać się to robić regularnie, dlatego że jeżeli robimy to regularnie, to, że tak powiem, tworzymy sobie takie nawyki, dzięki temu później łatwiej w jakichś takich mocno stresujących sytuacjach przypomnieć sobie o tej uważności, zastosować tą umiejętność i poprawić właściwie jakość swojego życia. Temat uważności to jest bardzo taki szeroki temat, który można zastosować do przeróżnych czynności. Właściwie wszystko, co robimy, możemy po prostu robić uważniej. Jeżeli jest to dla Ciebie ciekawe i uważasz, że może to poprawić jakość Twojego życia, to zapraszam do śledzenia mojego kanału. Daj znać w komentarzu, co sądzisz w ogóle o uważności, czy udało Ci się zrobić tą praktykę, jak Ci poszła. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli do tej pory tego nie zrobiłeś i do zobaczenia w następnym filmie.